Ta wystawa i ten obiekt został otwarty w tym roku we wrześniu dopiero, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Warto tu na pewno przyjechać, obejrzeć, <laughs> poćwiczyć tańce ludowe. Jest naprawdę przepięknie. Nie miałam czasu niestety obejrzeć parku za bardzo, ale myślę, że jeszcze kiedyś tutaj przyjadę pospacerować właśnie po parku i po okolicy, po pobliskim lesie. Nagram mapę parku, wiecie, żeby się nie zgubić. Karolin leży około trzydziestu kilometrów od Warszawy, trasą na Nadarzyn. W Nadarzynie trzeba skręcić, żeby tu dojechać. Jest Tadeusz Sygietyński i Mira Zimińska-Sygetyńska, założyciele Mazowsza. Bardzo mi się podoba wyrzeźbiona twarz, prawda? Piękny ten pomnik. Pięknie, pięknie pokazuje właśnie tą emocję na twarzy. Na całym terenie, z tego co widzę, są rozmieszczone takie tablice. Ścieżka historyczna to się nazywa. I są informacje o historii, o poszczególnych obiektach. Także gdyby ktoś przyjechał tutaj prywatnie, indywidualnie, bez przewodnika, to też może się zapoznać z całą historią tego miejsca. Pałac w Karolinie oferuje wiele atrakcji. Można wziąć udział w warsztatach tańców ludowych. W salach poświęconych różnym regionom Polski możemy oglądać stroje z tych regionów, instrumenty i wyświetlane na ekranach fragmenty występów zespołu Mazowsze charakterystycznych dla regionu tańcach. Odwiedzimy również pokój, w którym mieszkała Mira Zimińska-Sygetyńska w czasie, gdy przebywała w Karolinie.
Uwaga, nie, prawa ręka. Czyli dla Was prosta strona. Piątka ręka. I zamknij. Patrzę na rękę. Patrzę do góry. I zamknij. Druga ręka. Tu patrzę. Patrzę do góry. I zamknij. Tak. Teraz powtórzymy skos i patrz w przeciwną stronę. Uwaga. I zamknij. I druga ręka. I zamknij. Dwie ręce. Uwaga, wdrapuj się na pół palce. Opuść pięty. Na pół palce. Opuść. Uwaga. Na pół palce. Opuść. Uwaga. Kręcimy się. Małe kroczki. Tak jest. Zamknij ręce. I w drugą stronę tak samo. Małymi krokami. I na lekko ugiętych kolanach. Mhm. Wyprost. Uwaga, wyciągnę prawą nogę. Czyli dla Was ta strona. I przejdź. Zamknij. Jeszcze raz w prawą stronę. Wyprost. I, a, przepraszam, zupełnie inaczej. Przejdź. Mhm. Przejdź. I zamknij. Tak, prowadzę ręce. I, i zamknij. I na biodra w drugą stronę tak samo. I raz. Przepraszam, hop. Zamknij. Krok. Jeszcze. I przejdź. Zamknij. I i przejdź. Ręce proste. I ostatni raz. I raz. I dwa. I zamknij. Ten sam. Rozciągam. I rozciągam. I wyprost. I jeszcze. Rozciągam. I
No i na tym kończymy wizytę w Karolinie. W tym obiekcie, który oglądaliśmy, zwiedzaliśmy, kiedyś ćwiczyli, uczyli się członkowie zespołu Mazowsze. W tej chwili jest wybudowany już nowy budynek. Nazywa się on Matecznik. Tam są też bursy podobno dla członków zespołu. Mazowsze cały czas trwa, tańczy. No i co? Trzeba się wybrać kiedyś na koncert. Jeżeli film Wam się podobał, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, jeżeli coś Was zainteresowało i do zobaczenia w następnych filmach.